Na pewno każdemu z Was zdarzyła się sytuacja, że trzeba było wymienić token, zeswapować go, jednak nie mieliśmy odpowiednio dużo tego natywnego na opłaty transakcyjne. Może to był jakiś shitcoin, który chcieliśmy zakupić i leżało gdzieś tam nam ekstra 100 dolców, ale jednak okazało się, na tym portfelu nie ma Ethera na przykład. Ale 1inch przychodzi nam z rozwiązaniem i ten problem już dłużej nie będzie istniał. O co dokładnie chodzi? Zaraz pokażę. Oczywiście na początku wbijcie jeszcze w opis, tam możecie znaleźć formularz, żeby dołączyć do mojego Discorda i żeby być częścią fajnej kryptospołeczności, jak również macie różnego rodzaju linki na giełdy, gdzie macie zniżki na opłaty transakcyjne. 10% całkiem po koleżeńsku może być. No i oczywiście, jeśli lubicie ten kanał, chcecie go wspierać, no to macie opcję wejść na Patronite i zostać moim patronem. Ale teraz już nie przedłużając, zaczynajmy. Ok, mamy tutaj tego 1incha i chcemy sobie przykładowo wymienić zwrapowany Ether, czy też może zwrapowany Bitcoin na DAI. Klikamy, ale nie mamy niestety opłaty na gazu. No to możemy sobie wejść tutaj w opcję Fusion. No i ta opcja Fusion dostarcza nam trzy kolejno inne sposoby wymiany, czy będzie Fast, Fair i Auction, jak również Custom, ale zaraz to wyjaśnimy. Na początku, po co w ogóle robić, po co to wymieniać? No przede wszystkim nie będziemy płacić za gaz. Mamy MEV Protection, czyli te boty gdzieś nam nie wyprzedzą, nie zabiorą nam hajsu i nie podbiją ceny transakcyjnej, gorszy rate, dostaniemy coś w tym rodzaju. Nie ma price impact. Jak zostanie skancelowana, czyli nie przejdzie ta transakcja, bo wiemy, to często się zdarza, no to zabiera nam i tak kasę z opłat transakcyjnych, a na Etherze czasem to było po 50 dolców nawet. Nieładnie, nie po koleżeńsku. No to tutaj nie ma takiego problemu. Fast execution, no to tak średnio fast. Zależy kto, co dla kogo fast znaczy. Tak więc to trzeba wziąć pod uwagę. I kto jest w ogóle po drugiej stronie? No bo jak my mamy ten gasless swap, no to ktoś musi gdzieś za to zapłacić, gdzieś to musi pójść. No to po drugiej stronie nam stoi ten resolver, czyli osoba, która stake'uje odpowiednią ilość 1inch tokenów i może wtedy nim zostać. Jakie zalety są? No oczywiście na tych feesach zarabia, staking rewards i tam kilka innych rzeczy związanych z tym, że stake'uje się 1inch. Ale ta strona nas mniej interesuje, my chcemy poznać tą stronę, gdzie sobie będziemy po taniości wymieniać. No więc są te trzy tutaj drogi. I fast. Najszybszy trade, nie zważamy na nic innego. Fair. Wolniej, ale lepszy rate. Auction, możliwe, że będzie najlepszy rate, ale będzie najwolniejsze. No i oczywiście custom, który jest under development, czyli to jeszcze się dzieje. Więc wchodzimy tutaj, klikamy i widzimy, jak to się układa, ten nasz rate i czas mniej więcej. I tu również jak to jest podzielone tutaj opłatami transakcyjnymi. Tutaj na przykład byśmy teraz zapłacili około 5 dolców, a tak to możemy to zrobić za dara. Może trzeba będzie poczekać 5, 10, 15 minut, coś w tym rodzaju. Może to nie przejść, wtedy od nowa będziemy musieli przepuścić tą transakcję, ale jesteśmy kryci i to jest najważniejsze. Poza tym, jeśli chcemy wymienić natywny token tej sieci, no to tego nie możemy zrobić. Widzimy, nie, tak Ethera nie da rady. Tak samo na BNB sieci nie da rady BNB, na Polygonie Matika i tak dalej, i tak dalej. Ale i tak to jest całkiem fajna opcja.
No bo wiecie, mamy czasem te portfele gdzieś z shitcoinami i może jest na przesłanie, ale nie ma na swapa, chcemy to zeswapować, coś tam jeszcze zrobić, przedtem chcemy wysłać, no wiecie jak jest. Proza życia czasem nas dogoni tego krypciarskiego, no to to jest rozwiązanie. Jeśli chcecie więcej dowiedzieć się na ten temat, poczytajcie tutaj, ale to generalnie jest proste jak świński ogon, więc nie będzie żadnego problemu. Więc to by było na tyle. Jak wiemy, zaraz przed nami nowy rok, no i oczywiście chciałem Wam życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku i to, żeby Wasz portfel już teraz od czasu tej bessy był tylko w up only mode i żebyśmy zarabiali jak najwięcej pieniędzy na tym naszym trudnym rynku. Do usłyszenia.